Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Szczecinie wielokrotnie przystępuje do różnych akcji promujących naszą pracę. Chcemy pokazywać mieszkańcom Szczecina, regionu, województwa zachodniopomorskiego, czym zajmuje się Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska, tak aby każdy potrafił dokładnie zidentyfikować naszą pracę i żeby każdy wiedział, po co można do nas się zwrócić. Przy okazji Majówki Europejskiej, z okazji dziesięciolecia Polski w Unii Europejskiej, Urząd Marszałkowski zaprosił nas do współpracy, do zorganizowania ekostrefy. Nasza ekostrefa jest całkiem spora, coraz bardziej się rozrasta o naszych beneficjentów, z którymi bardzo dobrze współpracujemy.
Podczas pikniku z okazji dziesięciolecia w Unii Europejskiej jest z nami sześciu beneficjentów. Zachodniopomorski Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Baszkowicach, Ośrodek Szkolno-Badawczo-Rozwojowy w zakresie energii odnawialnej w Ostoi, Zakład Usług Komunalnych, a konkretnie Wydział Lasów Miejskich realizujący projekty z zakresu edukacji ekologicznej, Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska oraz Stacja Brzegowa Uniwersytetu Szczecińskiego. Pokazujemy to, co najlepsze. Staramy się zaprezentować projekty z zakresu edukacji ekologicznej, które realizowane są na terenie naszego województwa. Prezentujemy zarówno dorobek naukowy, jak również publikacje, wydawnictwa, które zostały dofinansowane ze środków Wojewódzkiego Funduszu, a świetnie sprawdzają się tutaj podczas zajęć z dziećmi, młodzieżą, a również osobami dorosłymi.
Stoisko Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Szczecinie jak zawsze tętni życiem, a to za sprawą licznych konkursów, które promują działania proekologiczne, działania zmierzające do tego, aby chronić nasze środowisko. Nasze konkursy prowadzone przez naszych pracowników, zarówno tych pracujących w zespole środków unijnych, a więc w zespole Funduszy Europejskich, ale również pracownicy Zespołu Organizacji i Promocji robią wszystko, aby właśnie takie osoby dowiedziały się jak najwięcej o tym, jak chronić środowisko, jak zmierzać do tego, aby było powietrze czystsze i woda bardziej była oszczędzana przez mieszkańców naszego miasta i regionu.
Jakie torby powinno się zabierać ze sobą, idąc na zakupy, plastikową czy, ma- czy z materiału? Z materiału, ponieważ chroni ona środowisko, a taka plastikowa się bardzo długo rozkłada.
No i z materiału jest wielokrotnego użytku.
Użytku.
Bardzo dobrze. Jaką nagrodę byś
Może czapkę.
To, co widać podczas Majówki Europejskiej, te wszystkie konkursy, te wszystkie zabawy i ta cała edukacja będzie jeszcze wielokrotnie powtarzana, więc zapraszam Państwa do brania udziału w każdym takim wydarzeniu organizowanym zarówno przez Fundusz, jak i współorganizowanym przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Szczecinie. Najbliższe takie wydarzenia już niebawem, w lipcu Jarmark Jakubowy to w Szczecinie, a w Baszkowicach we wrześniu Targi Baszkowickie jak co roku, na które serdecznie już teraz zapraszamy.